Streamek odpalony.
To jasne.
Także, tak jak już mówiłem tobie, ale jeszcze powiem tu, bo na YouTubie może sobie ktoś kiedyś otworzy. Plan jest taki, że ogramy całą kampanię, y, która jest dostępna na dwóch y, w Warcrafcie trójce. I będziemy próbować na hardzie, ale zobaczymy, jak to wyjdzie. Bo jednak wiadomo. Więc co, pooglądajmy może wszystko.
Dobra. Nie przypadek.
Fajnie by było wprowadzić i w ogóle.
Witaj, książę Arthasie. Ja i moi ludzie jesteśmy zaszczyceni twoją wizytą.
Ale dubbing polski.
Hm?
Daj spokój z ceremoniałami, Utherze.
Dubbing polski.
Nie jestem jeszcze królem. Dobrze cię widzieć.
No.
Wzajemnie, mój chłopcze.
To ciekawe, nie?
Cieszę się, że król Terenas przysłał właśnie ciebie.
Hmm.
Ojciec wciąż się łudzi, że nabędę przy tobie doświadczenia i cierpliwości.
Ojcowskim prawem jest marzyć. <laughs>
Sytuacja wygląda tak. Nasi zwiadowcy potwierdzili, że po drugiej stronie tej grani znajduje się obóz orków.
Tak przypuszczałem.
To nie wszystko. Orkowie szykują atak na pobliską wioskę Strahnbrad. Z tego co wiemy, mieszkańcy są całkiem bezbronni.
Trzeba natychmiast uderzyć na obóz orków. Zdołasz sam pokierować obroną Strahnbradu?
Oczywiście, Utherze. O mnie się nie martw.
Doskonale. Gdy wszyscy będą bezpieczni, spotkamy się w obozie orków. Uważaj na siebie, Arthasie.
No to jazda.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Wziął wszystkie jednostki i sobie poszedł.
Nadchodzi sprawiedliwość!
No a jak?
A wy sobie radźcie.
Oczywiście.
Dobra, my jesteśmy raczej takim...
Nie no, mamy fajne jednostka.
A, czekaj, ja w ogóle może pościszam wszystko? Czy może git będzie? Dobra, może będzie git. Najwyżej się poprawi w następnym.
No.
Dacie znać w komentarzu, jak będzie do dupy.
Światłość jest mą siłą. Nie trzeba mi się kłaniać.
My raczej jesteśmy takim typem ludzi, co eksploruje wszystko.
Mądry plan. Jak najbardziej.
Staramy się robić chyba wszystko na full.
Za mojego ojca, króla! Plugawy nędznik!
Tak, różnie,
Mm.
Zdrajca światłości!
ale się staramy.
Co?
Służę światłości.
Różnie to czasami wychodzi, ale...
Tak, czasami tak, ale jak są na przykład jakieś dodatkowe, to staramy się robić wszystko na maksa i w ogóle, więc
Służę światłości. Na honor.
może akurat się uda.
Mądry plan. Jak najbardziej. Na honor.
Tylko chyba nie ma kampanii z Frozen Throne'a.
Oczywiście. Jak najbardziej.
To jest chyba ten problem.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Poczuj mój gniew.
Chyba że ktoś coś będzie wiedział, ale nie wiem. Ja pierwszy słyszę tak naprawdę.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Zwój ochrony.
Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście. Światłość jest mą siłą.
Od T, ale dziwnie.
Jak najbardziej.
Witajcie.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej.
Chyba się nie uda tam dojść po te skrzynki.
Mądry plan. Na honor.
Coś tak czuję.
Jak najbardziej.
Hmm.
Oczywiście.
O.
Witaj!
Na honor. Mądry plan.
Ej, ale w ogóle, że udało im się zrobić
Witajcie, panie.
Nic cię już nie uratuje.
polski dubbing, a w ogóle ściągałem z angielskiej strony, oni mieli wszystko poustawiane już.
Jak najbardziej.
Musieli pewnie edytować pliki
Witajcie w naszej wiosce!
Na honor.
z kodu gry, czy coś takiego i przerobić na dwie osoby.
Oczywiście. Poczuj mój gniew. Mądry plan.
Nie, chodź.
W sumie ciężko, żeby inaczej było, ale...
Na honor.
Tak.
Będziemy walczyć za Lordaeron!
Sprawiedliwości niech...
No.
Łapcie za broń!
No i elegancka jednostka.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
O, tu coś już jest.
Jak najbardziej.
Questik jakiś chyba.
Proszę, nikt inny mi nie pomoże. Banda gnoli porwała mego synka, Tomiego.
A powiem ci nawet, pamiętam trochę tą kampanię, tak szczerze.
Podobno mają kryjówkę gdzieś w lesie.
Też coś. Powoli, powoli coś tam wraca.
Błagam, znajdźcie go i przyprowadźcie z powrotem.
No.
Oczywiście.
Jest jeden problem.
Jak najbardziej.
Chyba mi się nagrywanie
Na honor.
Pomocy, ratunku, proszę!
nie chce załączyć. Idę, idę, idę.
Zamknęły mnie w klatce.
Slay the gnoll.
Oczywiście. Na honor.
Dobra, lecimy?
No.
Mądry plan.
Daj pojedyncze jednostki najpierw.
Nadchodzi sprawiedliwość.
Ja cię będę leczył jak coś.
Hmm.
A to jakie masz umiejętności w ogóle?
Jakieś niebezpieczeństwo?
Uderzenie tarczą.
A. I co robi?
Ogłusza trzy sekundy i zadaje sto obrażeń.
Jak najbardziej. Nie trzeba mi się kłaniać.
Spoko w sumie chyba. Taki stunik w sumie.
No.
Zabierzcie mnie stąd. Ja chcę do domu.
Za światłości. Mądry plan.
Dobra, jest i on.
Wielkie dzięki, panie. Przyjmij to w zamian.
Światłość jest mą siłą.
Pierścień ochrony.
Jakie masz rozkazy? Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Plugawy nędznik.
Co, lecimy do przodu chyba, tylko te skrzyneczki do końca.
Oczywiście. Na honor.
Kurczę, martwię się o to nagrywanie. Pokazuje mi, że się niby nie nagrywa.
Na honor. Mądry plan.
Bo się nagrywało.
Jak najbardziej. Oczywiście.
Najwyżej od kolejnego odcinka będzie już normalnie.
Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan. Na honor. Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Oczywiście. Mądry plan.
N P C ty.
Jak najbardziej. Na honor. Jak najbardziej. Na honor.
A w Warcrafcie właśnie dużo takich różnych...
Oczywiście. To pułapka!
O, bandyci.
Bierz ta wszystko, chłopy!
Yy, dużo takich różnych smaczków jest.
Wszystko, co da się sprzedać!
Czy jakichś poukrywanych rzeczy, czy coś.
Nic cię już nie uratuje. Oczywiście.
Jednostka mi ginie. Dobra, dzięki.
Wiem, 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 spokojnie.
Na razie wszystko pod kontrolą.
Nie trzeba mi się kłaniać. Jakieś niebezpieczeństwo? Za mojego ojca, króla!
To on aż zniknął, jak go uderzyłeś w ogóle.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jakieś niebezpieczeństwo? Nie trzeba mi się kłaniać. Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście. Jak najbardziej. Mądry plan. Na honor.
Pomocy! Bandyci kradną nasz dobytek!
O, zadyma.
Ha! Zabierzemy im złoto tak samo jak innym.
Te bandziory zabrały mi księgę rachunkową.
Może zabijemy jeszcze go.
Bez niej stracę moją farmę. Proszę, odzyskajcie ją z ich
Pięknie.
Dobra.
obozowiska. Jest dla mnie bezcenna.
No i tak.
No i to jest ten drugi questik chyba, nie?
No.
Światłości.
Tak.
Światłość jest mą siłą.
No to lecimy.
Na honor. Mądry plan. Oczywiście. Jak najbardziej. Na honor. Mądry plan. Za mojego ojca, króla! Nie trzeba mi się kłaniać.
Pancerz zwiększony już z mojej aury. A ty co masz na drugi?
Służę światłości.
Yy, zwiększenie ataku. Znaczy obrażeń.
Aha.
Jak najbardziej. Oczywiście.
szesnaście procent.
Mhm. Wow, jest ich tu trochę.
Jak najbardziej.
Mm.
Na honor. Oczywiście. Mądry plan.
Twój rozkaz?
Światłość jest mą siłą. Mądry plan.
Nie wiem jak uleczyć. Cofnij nim jak coś.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość. Jakieś niebezpieczeństwo?
Czego ci trzeba? Co rozkażesz?
Światłość jest mą siłą. Służę światłości. Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
O, moja księga rachunkowa.
Oczywiście. Jakieś niebezpieczeństwo?
<laughs> I co jest? <laughs>
Nie trzeba mi się kłaniać.
Bez kitu. Dobra. Ja szybko tylko zrobię jedną rzecz, bo ja chyba wiem, co jest nie tak. Um... Jezu, plików nie potrafię usunąć. Pousuwam stare streamy po prostu. Praktycznie wszystkie. Bo być może mam Pozajmowane miejsce i mi nie chce teraz... Dobra, zobaczymy zaraz. Lecimy dalej, nie?
Na honor. Jak najbardziej. Na honor.
Ja od sześćdziesięciu pięciu mam leczenie, więc jeszcze troszkę.
Oczywiście. Mądry plan.
Tylko jak ja zaraz cię uleczę, to nie będę miał później, przez jakiś czas.
Jak najbardziej. Na honor.
Musi, ale
Od razu
Dziękuję za
jednostkę musimy
mówię.
pomoc.
uderzyć.
No, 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 o nią mi chodzi głównie.
Proszę, weź to. Oczywiście. Jak najbardziej.
Kafar siły.
O, ulecz. Ulecz.
Jakieś niebezpieczeństwo?
Siłę o jednym.
Oczywiście. Mądry plan.
Ucieka!
Jak najbardziej. To. Ruszyli do ataku.
Ej, właśnie, da się go, dało się go chyba uratować, nie?
Do broni, bracia!
Nie pamiętam. Chyba jak go leczyłeś, to
Jak miałbym heala.
Powiedz tylko słowo.
się dało. Bo musieli uleczyć.
Ale chyba nic to by nie dało, nie?
Oczywiście.
Nie.
Czego ci trzeba?
Światłość jest mą siłą.
Się wydaje, że my kiedyś nawet próbowaliśmy od nowa grać to miejsce, żeby właśnie go uratować.
Czuj mój gniew.
Coś mi się tak kojarzy.
Chyba tak.
Jeszcze zanim pójdziemy do miasta, to chodźmy w prawo, bo tam jest jakieś znaki w ogóle, nie?
No.
Jak najbardziej. Na honor. Oczywiście.
Coś zombie wyskoczy.
Mądry plan. Jak najbardziej.
No śmiesznie by było, jakby um- nie umarli wyszli, nie?
Mądry plan.
Takie kule.
Ale patrz, ale taki smaczek, nie?
Na honor.
Że cmentarz jest zrobiony czy coś, to jest spoko.
Oczywiście. Jak najbardziej.
Się postarali skubani.
Mądry plan. Oczywiście.
Czemu są na czerwono?
Na honor.
Też nie wiem.
Jak najbardziej.
Daj, łapiemy tego prawo.
Oczywiście.
Shit.
Nic cię już nie uratuje.
Może na jednostkę, nie uleczę ci.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Jakie masz rozkazy?
Nie trzeba mi się kłaniać. Mądry plan. Na honor. Służę światłości.
Budynki? Nie, już myślałem, że można budynki rozwalać.
Służę światłości. Na honor. Mądry plan.
Chodźmy jeszcze może tu gdzieś na dół.
Jak najbardziej.
Chyba na górę bym jeszcze.
W prawym dolnym byłeś?
Nie.
Oczywiście.
Oj, oj, orkowie.
Na honor.
Dawaj, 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 dawaj.
Jak najbardziej.
Może uratujemy ich.
Oczywiście.
Uważaj na jednostkę. Jeszcze ci nie uleczę.
Światłość jest mą siłą.
Czego ci trzeba?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jakie masz rozkazy?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Mądry plan. Jak najbardziej. Jakieś niebezpieczeństwo?
Mikstura many.
Mądry plan.
Dobra, to ja wezmę, bo ja healuję.
Na honor. Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Ciekawe, czy się uda do następnej mapy przeciągnąć.
Oczywiście.
I chyba trzeba będzie zapisywać te y, zapisy.
Mądry plan. Na honor.
Bo nie jestem pewny, czy się
Mhm.
Zdrajca światłości.
zapisują z automatu. Dawaj, lecimy.
Jak najbardziej.
Powiedz tylko słowo.
Masz jednostkę.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Twój rozkaz? Czego ci trzeba?
Służę światłości.
Powiedz tylko słowo.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Jakie masz rozkazy? Już biegnę! Jasne. Jasne.
Światłość jest mą siłą.
Już się bałem, że ci padnie, nie?
Służę światłości.
<laughs>
Nie.
Jak najbardziej.
Nie no, chillera.
Mądry plan. Jakieś niebezpieczeństwo? Oczywiście.
Chyba na lewo trzeba.
No.
Na honor.
Na zadymę.
Zabierzcie to bydło tam, gdzie resztę.
Pięć jednostek.
Ruszać się!
O, u nas osiem.
Dobry strumyk to dobrze. No nas osiem, ale my za to mamy słabsze jednostki.
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
A dobra, trzy jednostki zostały.
Światłość jest mą siłą.
A dobra, no to zacznijmy od głównego może.
No.
A, no jeszcze przeżywa.
Nie trzeba mi się kłaniać.
Przyzywa. Może na jednostkę?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Dobra, trudno.
Mądry plan.
Starajmy się je ratować, to
Jakieś niebezpieczeństwo?
opłaca się bardzo.
Nie trzeba mi się kłaniać.
No, wilk zgoń za jednostką, żeby dobić.
Twój rozkaz? Jakie masz rozkazy?
No nie gadaj.
Oczywiście.
No. O, zostawił.
Już biegnę!
Światłość jest mą siłą.
Uważaj na jednostkę kolejną.
Nadchodzi
No i
Powiedz tylko słowo.
sprawiedliwość.
teraz mnie goni.
Co rozkażesz?
No co nie?
I ma jeden H P.
Co rozkażesz?
Służę światłości.
Dwóch zostało.
Światłość jest mą siłą.
Twój rozkaz?
Nie trzeba mi się kłaniać.
Czego ci trzeba?
Sprawiedliwości niech stanie się zadość.
Powiedz tylko słowo.
A jednostki nam się zapisują do kolejnego poziomu, czy nie?
Już biegnę!
Nie wiem właśnie.
Jasne.
Wydaje mi się, że nie.
Jakieś niebezpieczeństwo? Jak najbardziej.
Dobre pytanie.
Oczywiście. Na honor.
Dobra.
Chwała ci, książę.
A co z tymi, których zabrali orkowie?
Nie martw się, synu. Odnajdziemy ich. Wrócą niedługo do swych domów.
O, co se przyszedł.
Więcej od Parisa.
Książę, Lord Uther potrzebuje cię natychmiast w obozie orków.
Elegancko, kurde.
Ani chwili nudy.
A wczoraj Paris miał więcej od PewDiePie'a i to prawie dwa razy.
W drogę!
Nawet screena do brata wysyłałem chyba.
<laughs> B.
Ekipę? Co jest?
A, bo nie przetrwał nam ten.
Save code.
Jeden gościu.
A.
Dobra, save code. Ja go przepiszę na... Na Discordzie może.
A ja zdjęcie zrobię.
A, bo i zdjęć, tak też można.